Cześć, drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam taki relaksujący miks, ekstra linie, krzyżówka i milion złotych w cashu. Tutaj mamy taką jakby rywalizację pomiędzy ekstraliniami i krzyżówką, no i dla uzupełnienia wkładu, bo chciałam odcinek za czterdzieści złotych, mamy tą jedną grubą rybę. Trzymajcie kciuki, żeby wypadło fajnie. I myślę, że zacznę od krzyżówki. Czemu nie? Numerek piąty, hasło bonusowe, mikser. Tak. I zaczynam. Powiem Wam, że lubię, jak w haśle bonusowym nie ma literki A. <laughs> W krzyżówce lubię, jak wpada A, ale w haśle bonusowym wolę, jak nie ma, bo wtedy mam wrażenie, że no nawet jak A nie wpadnie, to jest szansa na bonusik. O, takie wiecie, dziwne odchyły mam. <laughs> Dobra, W X. Nie, no wiadomo, każdy ma jakieś tam swoje teorie. Co wygrywa, co nie wygrywa, wiadomo, sprawdza się to wszystko w kratkę, ale... Oj, coś mało tego W. Albo jestem ślepa. W X. <clears throat> Kurczę. Nie wiem, nie widzę. D i T. D mamy. T mamy. Mm. Gdzie są te literki?
A, lecimy dalej. Y i H. No to bonusu już nie będzie. Y i H. To w ogóle jeszcze słów nawet nie ma. Co to za krzyżówka?
Ostatnie dwie literki to A i B. Także tylko dwie literki się pojawiły w bonusie. Patrzymy. Jest Walc, jest Ewa. I co? Tyle? R i K nie było. N też nie. I P też nie. Ok, tylko Ewa i Walc. Lecimy dalej. A i B. No to mamy gad, Bóg. No i tyle. Tutaj też tylko dwa słowa. Czy na dole się coś wydarzy? Faul. Hmm, chyba niezbyt. No, na dole to już w ogóle jedno słowo. Pechowa krzyżówka się trafiła. W bonusie było siedemdziesiąt. Co? Gdzie są kontrolne? O i C. Więc krzyżówka pusta. Teraz jako przerywnik milion złotych w cashu numer siedem. No niech ta siódemka będzie szczęśliwa. Szukamy. trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt osiem, dwanaście, trzydzieści dwa i czterdzieści sześć. Mamy czternaście, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści trzy, piętnaście, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia osiem, osiemnaście, dziewiętnaście.
dwadzieścia trzy, czterdzieści dziewięć, jedenaście, trzydzieści trzy, trzynaście, dwadzieścia dwa, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt trzy. No, na dole dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt dziewięć. O, siódemka nie chciała być szczęśliwa. Zostały te śliczne niebieskie ekstra linie z numerem osiemnastym. No niech tutaj wpadnie jak najwięcej linii, bo będzie marność. Korona i diament. Diamenty są, korona jest. Nie jest diament. Dużo diamentów. Leżak i klucz. Leżaczek jest. I co? Tyle? No to nieźle. Moneta wiatrak. Wiatraczki. Moneta. Gwiazda podkowa. Trzymajcie kciuki za słońce albo za kraba. Podkowa, podkowa, podkowa. I jeszcze gwiazda. Kwiat i cytryna. Dobra. I nie za bardzo to widzę. <laughs> Sakwa popcorn. Parasolka by się przydała. Łódź by się przydała.
Ok. Dalej mamy arbuz i serce. Balony i piłka. Mhm. No to pięknie się dzisiaj zdrapki spisały. W cudzysłowiu. Linie też puste. Krzyżówka pusta, więc tutaj jest remis zero do zera. No i ta tak samo poszła w te same ślady, więc na czterdzieści złotych wkładu mamy zero, całe zero. Ale przynajmniej była fajna zabawa. Mam nadzieję, że dla Was również. I trzymajcie kciuki za kolejne odcinki. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.